Kurew. <laughs> Dobra, zobacz tę piosenkę trzech kurew, nie? Fit Friz. Freeze. <laughs> Dobra, te trzy kurwy nowy kawałek wrzuciły. <laughs> Kurwa, nie, no panowie oczywiście wiecie, o co chodzi, nie? To żart, żeby nie było. Bardzo was szanuję. No to cztery, cztery, cztery kurwy, nie? <laughs> Żartuję, widzowie, żartuję, widzowie, oczywiście szanuję każdego, tak? Dobra, sprawdźmy tą nutę. Trzy, trzy kurwy fri, fit, Friz, mały chuj. Dobra, let's go.
Czy mógłbyś powiedzieć, dlaczego miałbym kupić subskrypcję?
Mój drogi, dlaczego miałbyś subskrypcję kupić? Dlatego, że po pierwsze, każdy, kto ma subskrypcję, zgadzam się z jego zdaniem, totalnie reluje z każdym widzem, którego ma, który ma suba. Dodatkowo masz odznakę przy niku, która postępuje wyglądem co, co każdy miesiąc. Dodatkowo masz rangę subskrybenta na Discordzie, czyli jesteś szanowany przez innych. Yy, co jeszcze takiego? Emotki zajebiste, na przykład emotka Multium, albo na przykład emotka Multi-L, ale ta prawdziwa Multi-L, nie Multi-L L. A giveaway, na przykład skiny dla widzów, yy, kolego. Yy, no naprawdę, kurwa, no naprawdę, nie? Rainbow X Raining, dziękuję za osiemnaście miesięcy. Brutus, dziękuję bardzo serdecznie. No i naprawdę, widzowie, nie? Mega dobrze, nie? Mega dobrze. Naprawdę super. Jest o wiele jeszcze więcej rzeczy, na przykład e, podobno jest to udowodnione.
Puszczaj Wayne i tych trzech Shreków.
Znaczy, no nie jest to udowodnione, ale wielu subskrybentów moich pisało do mnie, że dzięki mnie zaruchali w końcu. Więc możesz zmienić swoje życie już dzisiaj. Wystarczy, że w klubie powiesz, a jestem, jestem dwunastomiesięcznym subskrybentem jak Multiego. E, należę do Rubinowe, należę do diamentowego klubu. E, więc... E, a ona ta, diamentowy klub? A co to znaczy? A wiesz, <laughs> pokażę ci w domu, chodźmy do mnie, pokażę ci, co to znaczy diamentowy klub. Ehm, więc X-Canvy, dziękuję za dziesięć miesięcy, Amara, dziękuję, więc możesz ją wprowadzić do diamentowego klubu, do złotego klubu. No generalnie każdy klub brzmi mega dobrze, nie? Eee, więc możesz, no, możesz nieźle sobie za, za, zaplusować, nie? Wielu się stało bogatymi, tak, tak, dokładnie. Proste.
Patrzę w gwiazdy, widzę duży wóz i mały wóz. Z lewej siedzi jeden król, a z prawej też jest król. Jeden król, drugi król.
Nie! Dlaczego ten numer to jest Afrotrap? Boże, Przemek Pro. Eee, ale poczekajmy, otwórzmy głowę.
Ja tylko chciałem oddać pieniądze i powiedzieć wszystkiego najlepszego Zuza Purpurowe Serce.
Dzięki! Ale Zuza, Zuza miała y, wczoraj urodziny.
Ale przekażę jej na pewno. <laughs> Dobra.
Trzeci król, cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech.
Pokaż co piosenki słychać, moderator i trzy króle całą płytę i ogólną opinię języka kropka x
Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc. Jeden król, drugi król, trzeci król, cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech.
Duży chuj.
Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc.
Chuj, duży chuj.
Bartek Kubicki, podróba Friza, podróba wszystkich, ale nie dziś ty.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
A to Rel akurat zgadzam się z tym, co powiedział. Beka, kurwa.
Omega lul.
Mówiłeś, że się skończę, pisałeś na mnie gończe listy. Miałem niebieski łeb od
Skończy? Człowieku, skończyć to ja bym się mógł, kurwa. Wiesz, że jestem w internecie, dzieciaczku. Ty to się nawet jeszcze na dobre nie zacząłeś, tak? Smarku.
tego gadania, dziś mam zielone od...
Się człowieku ledwo zacząłeś. Nawet, wiesz, to spokojnie, stary, nie? To ja mogę tak gadać, nie? <laughs> Żartuję. Franeczek, dziękuję bardzo.
Dziś mam zielone od podróżowania, dzisiaj nie powiesz mi nic!
Dzisiaj mi
Jak to nie? Pierdol się. S.
nie powiesz nic, bo już nie chcę ciebie słyszeć. Dziś nie ma szansy na fit i nie mówię o muzyce. Wszystko co było w wanili przełożyło się na życie.
Adam, dzięki za dziewiętnaście, dziewiętnaście.
A, ale nie będę dziś płakał, no może uronię tą łezkę na szczycie. Jeden król, drugi
Przemek fajnie. Znaczy ogólnie wszyscy spoko, nie? Jakby na razie ten numer jest taki spoko. Tylko kurwa te, te afrotrapy to ja nie mogę, wiecie, nie mogę obiektywnie powiedzieć, że mi się to podoba, nie?
król, trzeci król, cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech. Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc. Jeden król, drugi król, trzeci król, cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz. Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech. Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc.
Jeden król, drugi król, trzeci król, ja czwartym jestem.
O kurwa, Friz!
Już nie jeżdżę myśkiem, bo w multipli dla mnie miejsce. Wychowałem się na blokach, dziś buduję nowe domy. A
Jezu, czemu ten efekt mu nałożyli?
przez moją ciężką pracę daję ludziom możliwości tony,
Jakich nie miałem ja, ja od początku miałem plan, plan. Od początku grałem fair, mordo już nie jadę sam.
Kiedyś wiśnia rolki, dziś robię prawdziwy grind. Wokół same dobre mordki, ja poręczę za nich sam, ej, ej.
Jeden król, drugi król,
Ech. Miało lepsze yy, zwrotki Friz, tak szczerze. Ksero, dzięki za dziesięć tysięcy.
trzeci król, cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz.
Mid, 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 no.
Duży wóz, nie ma stu, takich jak nas trzech. Duży wóz, nie będzie stu, nie mamy tylu miejsc. Jeden król, drugi król,
Kurde, spoko jest ten numer, w sensie no jest dobrze wyprodukowany, nie brzmi tu nikt, nikt, nikt zjebanie, tylko no ja mam uprzedzenie, widzowie, do afrotrapów, nie? No nie, no, no kurwa, rzadko mi jakiś afrotrap yy, smakuje dobrze, nie? Dobra, pierdol się, Cilcece, no. Co mam ci powiedzieć? No jeśli mi się nie podobają stare afrotrapy, to czemu mam na siłę mówić, że mi się coś podoba w stu procentach? No nie jestem w stanie powiedzieć, że mi się to będzie podobało, bo kurwa, no, no nie mogę. Kur... O, znowu lag był? Nie, nie było. Nie mogę po prostu... No nie mogę, nie mogę, nie mogę, no nie mogę, kurwa. Ciężko mi, ciężko mi. Ciężko mi, kurwa, powiedzieć, nie? Trochę Sentino vibe? <laughs> Nie no, stary, bez przesady, nie? Jakby, kurwa, Sentino nie jest jedynym wyko wykonawcą na, na Afrotrap, ale no masz prawo, żeby ci się tak, kurwa, kojarzyło yy, generalnie, ale no bez przesady też, nie? Bez przesady też, nie? Yy, płyta jest cała. Yy, może sobie tego. Polskie afrotrapy są chujowe, bo nie lecą na jednym paternie. Znaczy, kurwa, dla mnie, stary, wszystkie afrotrapy, no większość afrotrapów jest zjebana. Eee, <clears throat> tym bardziej te niemieckie, kurwa, bo dla mnie na przykład niemieckie afrotrapy, kurwa, to w ogóle tam, no nie, nie, nie wiem, ktoś może się jarać tym, ale dla mnie na przykład oni wszyscy brzmią tak samo, nie? Każdy, ty, kurwa, ten niemiecki raper brzmi tak. Tak, kurwa, taki, są mega tak, tacy napak- tak wiesz, taki mają wokal napakowany, kurwa, jakby chcieli kogoś najebać zaraz, kurwa, i mnie to tak wkurwia.
Dawaj Worm.
Ta... Ten, ten, to tonacja głosu ich strasznie mnie wkurwia. Taki agresywny, taki, nie wiem.
Nie wiem, czemu jak słyszę refren, to mam w głowie Polak Gold Digger X D.
No bo to jest też afrotrap. No wiesz, o co chodzi, no ciężko, ciężko mi, ciężko mi. Tynki, tynki wasa chce kutasa. <laughs> Pale bata, tynki wasa, chce kutasa. <laughs> O kurwa. Mocne. Daj mi tego kutasa. Czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi tego, <laughs> jak to jest? Daj mi tego kutasa? To jest to? Czy gdzie to kurwa jest?